O, zobacz, tak tutaj y, mówisz hop siup, czterysta W N osiem, zobacz jakie czołgi mają ebola.
No widzę, no lepszy. On chyba wbił.
No dobrze. To jedź w kapa.
W kapa, nie? No.
Jedź w kapa. Niepomalowany?
Ja pomalowany, tylko takim specjalnym, nie? Nie wiem, może w ustawieniach nie masz, ale pomalowany jest.
Aha.
Jeszcze ty, ty jesteś na dowódcy, więc wiesz.
O je, nie, no to, <laughs> o ja, ale fail widzowie. No to już przegrana. Przegraliśmy, kurde, nie. O shit. Dwóch multi w bitwie, kurna. Jeszcze jak ja bym miał, to byłoby trzech, kurna. Sklonowałem się, widzowie. Masakra. Ale przerąbana akcja.
Dobra, to ja wjeżdżam.
Wjeżdżaj. Jedzie.
Tory jedzie.
Mhm, mhm. No spokojnie, najważniejsze pilnuj sobie tej prawej strony.
Jedzie tym dwa siedem siedem ostro.
Ja już ebolę przebiłem.
Dobra.
Pilnuj sobie prawą stronę, co nie? Ja ci lewą ebolę zatrzymam, tylko żebyś sobie pilnował prawą.
A. On, on chyba wjeżdża.
Dałem.
Ja nie, mi ładuję. Ebola K D.
Ale nie możesz zbierać od eboli. Jesteś w stanie... Musisz powiedzieć mi, co, jak to wygląda.
Dałem ebolę, dałem eboli.
Ja też, ale...
Ebolę musimy chyba sfokusować.
Znaczy, no, będzie ciężko. Ja dwa siedem siedem teraz patrzę. Dałem w dwa siedem siedem.
Dobra, to musimy chyba na dwa siedem siedem, bo ja nie mogę w tą ebolę tak grać, bo jest podniesiona. To ja na nią wyjadę, wyjadę na niego.
Okej. No dobra.
On jest K D. Jak go powinienem porobić? Dobra. Dałem jeszcze ebolę, żeby na hita była. Zrąbałem.
No trochę słabo, H P-kowo to wygląda.
Robisz go. Aha. No i git. No i multikieruje, mówiłem. Ja...
Multikonto teraz nabiera nowego znaczenia, no tragedia.
Wydaje się prościej. Pójść może gorzej. Na hila jechać, czy gdzie?
W sensie, no trzeba... No według mnie...
Eee, to mógłbyś pojechać tak, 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 tak i ewentualnie tak na chwilę.
Dobra.
Żeby wychylić, zobaczyć. Oni tylko ba- Badgera będą musieli w kapa wysłać. A na początku będzie tu stał, wydaje mi się. Jakbyśmy się wylali na konia.
Pewnie na przestrzał, no.
A koń może podjeżdżać tędy. Te, znaczy najlepiej byłoby tu jakby jechał, bo środkiem to może w krosa wpaść. I wtedy tylko z górki byś miał na niego bicie. Ale no, w sumie jadę tak szybko jak ty.
Użytkownik dziesięć hejka multi, dodaj V I P w klanie pod zarobki uśmiech.
Możesz odbijać od razu w lewo, ale żeby zobaczyć to, bo ja będę patrzył tylko mida.
W klanie już jestem, pozdro, nick, użytkownik dziesięć
Mhm.
Ale nie zbierz od Badgera, więc tak też.
dwadzieścia pięć złotych.
Tak, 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 tak.
Możesz tutaj spotować, w tym miejscu też. Jest, są, są, są.
Aha.
Dobra, no to...
To, to ja może nie przejeżdżam, to ja...
Tak, zostań po, ale zostań po drugiej stronie, po drugiej stronie.
Dobra.
Przejdź, przejdź na drugą stronę i tam do tego pociągu, tam jest taki pociąg.
Jadę tam.
No, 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 no.
Tylko opuszczenia tu nie mam, nie?
No spokojnie, spokojnie.
Na mnie się obracają.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Badger K D.
Dobrze, dobrze. Ale nie możesz zbierać, ej, nie zbieraj.
Ta... Sorry, dobra. Chciałem dać, bo myślałem, że K D.
No.
Na mnie wyjeżdża Badger.
No musisz trakować, musisz trakować.
No, tak musi wyjechać, nie?
Po prostu graj na czas.
On ma opuszczenie na mnie.
Ale to cofnij się, to się cofnij do tyłu tam i wtedy.
No.
I czekaj na traczkę.
On ma na mnie bicie za darmo. Ja muszę...
Ale ty powinieneś w dół jechać tam, w dół.
Muszę. Ja, ja jadę, jadę, tylko ja się cofam, nie? Ty ich za darmo bijesz teraz. Taktyczny bait.
No nie wiem. Kapuj bazę. Nic nie róbmy, kapuj bazę.
No, ja na dwa hity.
Ale masz dobrą już pozycję teraz?
Tak, tak. Za budynkami.
Świecą się, ja ich nie widzę. Nie chcę, żeby mi się respili na twarzy. Jadą po mnie Badger, musi pomóc Badgerem.
Jadę, jadę. Mam zepsutego kierowcę bez apteczki, bo drugi raz.
Powinniśmy mieć bicie na Badgera, wydaje mi się. Jak...
E, nie, nie mam, nie mam, za niski jestem.
No to zrób tak, żebyś miał.
Musiałby wyżej.
Zrób tak, żebyś miał.
Spróbuję. Mam. Od boku rykoszet.
No to lej.
No, no, biję.
Dasz jeszcze jedną?
Mam przy, przy, tak, powinienem skończyć. Rykoszet od boku, z golda. Nie chcę. Nie, to nie.
No ja teraz nie przebiję go już. No i prze...
Od boku, dwa, dwa razy bo, od boku rykoszet. Full zielono. Gościu do mnie pisał, czy chcemy na remis grać, bo mamy remis w tabeli. Napisałem, że nie ma szans.
Dobra, to jak jedziemy?
Mm. No możemy pojechać tak, że przymierzyć w przejazd. Yy... Możesz jechać do lewej strony torów, do pociągu. Się skleić. No tutaj właśnie już skręcaj w prawo, a ja tam dalej pojadę.
Tu nie?
No.
Płotki się nie łamią na końcu.
No dobra, to się obraca już tutaj do mnie. Żeby ci nie zaskoczyli. No jedź do mnie, do mnie, no. I potem zrób sobie skrapa tam.
Tak, tak.
Patrz po prostu plecy. Przy tym budynku po prawej. Po prawej, po prawej, po prawej.
Tu, dobra. Spota mam.
Okej. Spokojnie. To ty strzeliłeś?
Tam z, z tyłu, nie, z tyłu są, mam spota znowu.
Ale nie dostaniesz pocisku, czy możesz dostać?
E, nie powinienem. Chyba że mnie na piksel strzelam.
No to nie wychylaj w ogóle.
Magicznie. Nie, nie wychylam.
Okej. A możesz się stamtąd wycofać? Wycofaj się stamtąd.
No tak, tak. Znowu spot.
Ale to nie uciekaj pod spotem.
Nie, nie, nie.
Chodź tutaj, gdzie ja jestem. Widzisz, gdzie jestem, tylko jedź właśnie po prawej stronie.
Tak, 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 tak.
Okej. No dobra. No to... Okej, jest, lewy.
No jest.
Strzelił. Od lewej strony, od lewej strony. Lepiej by było.
Dobra. Tylko jeszcze nie wiadomo, gdzie jest, nie.
No okej. Ale od prawej strony, żeby był w krosie w razie czego. Tylko nie wychylaj, co nie?
Nie, nie, czekam, czekam.
Celowany jest we mnie. Ale nie, nie mam spota.
Hmm. Raz mnie widzi, raz nie.
Ten Eskoń mam wrażenie, że jest tam gdzieś z tyłu. Albo jedzie dookoła.
Pewnie ta.
Nie, e, złamało się tam z tyłu. Za nim. Tutaj. Coś.
Okej, okej. Raz mnie widzi, raz nie.
Na mnie patrzy. Po to mam?
Bądź gotowy od lewej strony, żeby piknąć na niego w razie czego, dobra?
No tak, jest, jestem, jestem.
No to dawaj, weź teraz, teraz piknij tutaj od lewej. Uważaj. Ładnie.
Eskoń dałem.
Okej, okej, ładnie.
Na side scrapa zrobię.
Dałem za free. Słuchaj, nie, nie zbierz, nie zbierz.
Dałem. Nie, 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 nie zbiorę, nie zbiorę.
Okej, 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 okej. No to chodź, jedziemy po Lewandowskiego.
Dobra, dam jeszcze z konia, bo miałem za darmo.
Okej.
No, tra traka mam, traka mam.
No chodź, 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 chodź.
Jadę, jadę.
I konia, konia, konia. Dawaj, dawaj, żebyś skończył konia. Przymierz. Ładnie. Okej.
No tra... O nie, nie, tylko uszkodziłem. Ja się sklejać nie będę, bo sklejcę tego przebiję.
No, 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 no.
No właśnie.
Garnek może jakoś próbuję ewentualnie.
Okej.
No, a z koniem to ja coś tam zrobię, nie? <laughs> Ale...
No.
Więcej H P mamy znowu. To lepsi, nie?
sto dwadzieścia więcej. Lewy coś mało ma.
Jeszcze go... Jeszcze ten lewy ma w niku Arta, więc też musimy wygrać.
No, taki zbalansowany team, koń lewy. No, na początek to...
Tak samo?
Nie, pojedź i przymierz tutaj, zniszcz sobie to od razu. Tam i mierz, te, jakbym ja spotnął.
Dobra.
A żebyś ty dał pechę przez tą, ten murki, zniszcz sobie. No, uwaga, masz, powinieneś mieć dziesięć P.
Zniszczyłem, zniszczyłem. Mam bicie, mam bicie, tylko muszę jechać, nie?
Okej. Okay. Zniszcz może sobie ten kolejny jeszcze.
Mm, nawet nie będę miał tam bicia.
A nie, no, teraz będziesz miał. Nie zniszczyłeś sobie tu. Tego.
Ale zniszczyłem tak, żeby mieć bicie. O.
No chodziło mi o ten, żebyś sobie zniszczył. Nie zniszczyłeś go.
A przez co? No dobra, okej. Okay. Tam bicie nie miałem.
No, teraz to przyjechałem.
Jest szansa, że blind w sześćdziesiąt T P S, ale nie wiem.
Tutaj też musiałeś, zobacz, tutaj też powinieneś to zniszczyć, to też.
Myślałem, że będę od razu jechać i nie chciałem pechy marnować, nie? Żeby potem nie było.
Nie no, oni mają dużo gorszego respa. No w takiej sytuacji, no to możesz przejechać tu. Na drugą stronę, czy na tą drugą stronę, tam dalej, jeden dalej peron.
Dobra. Tak, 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 tak.
Tu musisz sprawdzić, czy nie ma ich już.
Dalej działa to z zniszczeniem tego wagona jednego?
No. Nic nie. Słyszałem, aby to naprawili. Uważaj teraz.
E, spota mam, spota mam.
Koń.
Jest. A, działa. Pod torami mnie próbuje strzelić.
To nie zbierz tylko.
No, muszę stąd wyjechać. Schować.
Hmm.
Ja go tak średnio mogę go spotować, bo pod torami mnie na piksel.
No a ty go nie spotuj. Tylko nie spotuj w ogóle, nie próbuj nawet. Niepotrzebnie nawet próbujesz to. Nie ma sensu. A z lewej sprawdziłeś, czy nie patrzyłeś tam jeszcze?
A, patrzę.
A to, a to sprawdź prawą sobie.
sześćdziesiąt T P.
Nie możesz mu dać?
Na piksel nie weszło. No teraz ma na mnie bicie, więc lepiej, żebym nie pikał.
Hmm. Ale pozycję mogłeś trzymać tamtą. Żebyś nie zebrał od konia znowu, bo nie wiem co...
Nie, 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 nie zbieram.
Czemu oddałeś pozycję Lewandowskiemu?
On już tam był. Ja gdybym piknął, to bym w bok dostał.
Ale nie w Lewandowskiego, tylko tą pozycję, tą, tą drogę.
O nie, to ja widzę cały czas.
No, nie widziałeś, bo się ruszyłeś przed chwilą.
On tam pojechał. Tam albo tam.
No dobra, musisz wyjechać stamtąd.
Tak, to ja jadę tu.
Dojechać tu, no. Pilnować mnie przed koniem. Od lewej strony jedzie. Żebym nie dostał od konia, jakbyś mógł dojechać do budynku jakoś kolejnego, tego od lewej strony. Do przodu!
Tak, tak, tak.
Do przodu, żeby mnie nie otoczyli, bo mnie mogą otoczyć.
Tak, wy...
Musisz odciąć Lewandowskiego teraz. Okej. Masz jakiegoś side scrapa na nim?
Eee, tu na Eskonia będę miał.
No to dawaj. Dawaj, ko- wjedź, wjedź na konia, jedź na konia, jedź na konia, jedź na konia, jedź na konia.
Jadę, jadę. Traka, a nie ma traka. Naprawy.
Kurna, mam magazyn uszkodzony.
Traka ma, traka ma, zasłaniam.
Mam magazyn uszkodzony.
Nie zasłaniam.
Aj, magazyn. Musisz yy, ko konia.
Na traku, nie na traku.
Musisz, musisz mi dać jeszcze jedną. Ja obracam, no, konia musisz, no musisz konia.
Dam. Dałem, dałem, dałem.
Strzelił? Strzelił czy nie?
Tak, nie, Eskon nie, Eskon nie.
To musisz konia.
Nie mam jak.
No to dobra, to cokolwiek. Strzelił koń?
Strze- e, tak, strzelił.
A czemu nie mówisz takich rzeczy?
Dam. No. K D. Traka mu zniszczyłem.
Wcześniej rozwiązałem zadanie, a ty masz mat.
Szkoda, że go sobie nie objechałeś. No, ciężko. Hakiem może nawet. Szkoda tego magazynu. Magazyn, magazyn, magazyn. No cóż. Takim pięknym remisem kończymy.